Policjanci z Lęborka z Wydziału Kryminalnego otrzymali informację o dwóch samochodach, które prawdopodobnie miał, mogły przewozić szyny skradzione z terenu powiatu wejherowskiego. Zatrzymane te samochody zostały w kompleksie leśnym koło jeziora Lubowic. Na jednym z tych pojazdów było osiemnaście elementów szyn skradzionych właśnie z powiatu wejherowskiego oraz elementy stalowe torowiska. Zatrzymano w związku z tym dwóch mężczyzn w wieku dwudziestu trzech i dwudziestu dziewięciu lat z terenu powiatu wejherowskiego. Zostali oni osadzeni w policyjnej celi. W dniu dzisiejszym rano zostali przewiezieni do Wejherowa, gdzie zostaną przesłuchani i postawiono im zarzuty dokonania kradzieży. Na miejscu policjanci zabezpieczyli palniki i butle z gazem do cięcia stali. Te wszystkie elementy będą zabezpieczone do prowadzonego postępowania. Za kradzież mienia grozi mężczyznom do pięciu lat pozbawienia wolności.